Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Redline. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 sierpnia. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj mam do przedstawienia wam naprawdę ciekawą stronę, która może zaciekawić naprawdę wielu, wielu z was. Jest to strona Pirate Swap, gdzie możecie wymieniać skiny z najniższą prowizją. Kto nie wierzy, możecie sobie tam sprawdzać, jakie są na innych stronkach, tutaj naprawdę wygląda to mega, mega dobrze. Co musicie, słuchajcie, zrobić, żeby w ogóle tutaj wymieniać? Wchodzicie sobie tutaj konto użytkownika, naciskacie w te miejsce, uzyskaj trade, kopiujecie, wklejacie swojego trade'a, macie go zaakceptowanego, no i możecie, słuchajcie, zaczynać działać na stronie. Macie, słuchajcie, też bonusik za transakcję, tutaj macie wszystko rozpisane, dodatkowo jest to też pokazane w tym oto miejscu, czyli tutaj jakie są bonusy, za jakie poziomy, są to po prostu dodatkowy bonus w postaci dodatkowego salda za wymianę skinów. Więc dobra, zaczynamy sobie. Ja chciałbym dzisiaj wziąć sobie może jakąś kostkę fajną, nie wiem, do 440 dolców może? Może do, czekajcie, zobaczymy, co mamy do 400. Czy jest coś ładnego? Czy jest coś ładnego, co mnie tutaj zaciekawi? Są rękawice fajne w sumie. O dobra, nie, dobra, mamy kostkę, która mnie jak najbardziej będzie interesowała. Wybieramy sobie skina. Jeśli wy po prostu chcecie, ja tutaj mam saldo, jeśli chcecie wymieniać, no to możecie, słuchajcie, sobie brać wasze skiny, czyli na przykład bierzecie sobie tutaj tą koskę, tą koskę, tą koskę i tutaj macie ile będzie wynosić wasze saldo po wymianie i tak dalej. Ja sobie tak po prostu dodatkowo dorzucę jakieś tam tańsze skiny, które powiedzmy są mi zbędne, a przy okazji mniej salda zużyję na kostkę, bo w sumie na tym strona polega, że sobie wymieniać te skiny na to, co nam się podoba. Powiedzmy, mamy dosyć drogiego skina, który wam się nie podoba. Możecie sobie go zamienić na jednego, na dwa skiny, które będą wam się podobać. Dobra, transakcja się, słuchajcie, zaczęła tworzyć, więc tutaj musimy w tym miejscu chwileczkę poczekać. Przechodzimy sobie tutaj, czekajcie, przychodzące oferty wymiany, czekamy, aż tutaj coś mi przyjdzie. Dobra, tutaj możecie kliknąć zaakceptuj i to jest najbezpieczniejsza opcja, czyli kliknąć sobie tutaj, żeby nikt was nie oszukał. Klikacie sobie bezpośrednio na stronie. Ja akceptuję tutaj te skiny. Dobra, skiny poszły do akceptacji. Okej. Dobra, ja teraz biorę to na telefonie. Potwierdzenia, potwierdź, potwierdzenie trade'a. Więc tutaj, słuchajcie, to jak najbardziej powinno się za chwilę... Dobra, poszło już potwierdzenie na telefonie, więc za chwilę powinniśmy dostać komunikat o zatwierdzeniu tutaj oferty. Zaraz sobie zobaczymy. Tak jest, zobaczcie, tutaj oferta została zatwierdzona. Wracamy sobie na stronę, gdzie jest przygotowywana oferta z naszą kostką.
Tutaj już wyskoczyło mi na Steamie, że jest możliwość odebrania tej koski. Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od 7 do 10. My tutaj sobie chwilę zaczekamy, aż pojawi się komunikat na stronie, ponieważ wydaje mi się, że to jest najbezpieczniejsza opcja, której możemy sobie użyć. Ja jeszcze tutaj sobie przejrzę, czekajcie, wejdźmy sobie w tą zakładkę, zobaczmy, tak jest, koska już jest, więc w sumie samo odebranie skina jest bezpieczne, więc nie musimy tutaj czekać na stronie, aż nam wyskoczy, że oferta jest dostępna, ale ja sobie zaczekam. Dobra, zauważyłem pewną opcję, że klikamy sobie tutaj po prostu i mamy, słuchajcie, koskę. 1624 zł trafia do nas, więc zatwierdzamy, słuchajcie, moją nową, piękną kosę, którą aktualnie sobie tutaj wymieniłem, więc myślę, że prezentuje się naprawdę mega, mega fajnie. No i co? Tutaj pewnie za chwilę musi się zmienić ten status po zaakceptowaniu przeze mnie oferty. Ja sobie odświeżę jeszcze, zobaczę, więc na spokojnie poczekam. A dobra, czekajcie, tutaj wszystko potwierdzone. Ja sobie tutaj zaczekam. O dobra, mamy. Gratulacje, transakcja jest zakończona. Jak widzicie, nie odjęło mi tyle, ile kosztowała, ponieważ wymieniłem tutaj część skinów, jakie po prostu miałem, więc naprawdę działa to super. Przy wpłacie możecie tutaj kliknąć sobie, żeby wpłacić. Macie możliwość wpłaty kartą płatniczą, Skrillem, Google Payem, Blikiem, przelewem bankowym, gift cardami, gdzie jest na przykład PaySafe Card, PayPal, Kinguin, no i krypto. No i przy wpłacie macie bonus. Jest to 35% bonusu dostajecie. Pamiętajcie, że te 35% przy użyciu mojego kodu zmieniamy sobie tutaj, wpisujecie kod WOWKETY, naciskacie zastosuj, no i macie, no i teraz na przykład wpłacając sobie 50 dolków macie 67 i tak jest po prostu i cały czas, no nie? Czyli macie te 35% przy wpłacie, niezależnie tutaj od kwoty, jakiej użyjecie. Na stronie jeszcze jest fajna opcja, można sprzedawać skiny instantowo, czyli natychmiastowa sprzedaż skinów za pomocą różnych tutaj metod. Możecie sobie użyć i po prostu sprzedać skiny. Z fajnych rzeczy, które też widziałem, macie konkursy na stronie, więc to jest też super opcja, żeby brać sobie udział. Dodatkowo można zgarnąć skiny i osiągnięcia. To też jest mega opcja. Tutaj dostajecie sobie, na przykład tutaj dostaję centa, bo są to te najłatwiejsze zadania, na przykład konfiguracja awatara, to sobie odbieramy, dostajemy po centie, ale później przechodzicie sobie tutaj na przykład do wyspy skinów, gdzie po prostu te nagrody już są lepsze, czyli tutaj jest po 10 centów. Mamy jeszcze potem kolejną kategorię, którą można sobie odebrać, więc pamiętajcie, żeby sobie to posprawdzić, bo to są zawsze dodatkowy balansik na stronie. No i tutaj po 15 macie. No i tutaj na przykład mam niewykonane, czyli no nie, czyli tutaj na przykład tutaj mamy wpłat skórkę o wartości 20 dolarów. Dokonaj wymiany o wartości, to pewnie się aktualizuje po jakimś czasie. Więc to są naprawdę fajne opcje, których pamiętajcie, że możecie sobie używać. Mi się strona jak najbardziej podoba, bonus transakcyjny macie tutaj, zobaczcie, on rośnie przy wybieraniu sobie skinów, dostajecie to po prostu do balansu, więc to jest naprawdę super sprawa. Przy wymianach tego używać, jest to wszystko przejrzyście, co najważniejsze, płynnie, bezproblemowo. Ogólnie ja to sobie pousuwam, czekajcie, wyczyśćmy sobie wyszukiwanie skinów, tradelock, czy chcecie z tradelockiem skiny, czy nie, StatTrak, czy was interesuje, przedmioty z naklejką, możecie wybrać sobie typ, na przykład chcecie tylko rękawice, macie rękawice, możecie wybrać rodzaje tych rękawic, gloki, pistolety, słuchajcie, karabiny, czy chcecie naklejki, możecie wybrać jakie, więc to jest naprawdę mega, float jaki was interesuje, kolor, rzadkość i jeszcze jest nawet, słuchajcie, wzór, więc to jest naprawdę mocna wyszukiwarka, w której myślę, że każdy może znaleźć skiny, których potrzebuje. I najważniejsze budżet, no nie? Czy na przykład interesuje was taki budżet, wklepujecie sobie, macie i na przykład interesuje was CZ w tym budżecie, wszystko się znajduje bez problemu. Moim zdaniem strona naprawdę fajna i godna uwagi ze względu na naprawdę bardzo, bardzo niskie prowizje, jakie tutaj występuje i no po prostu przejrzystość i same działanie strony. Dla mnie jak najbardziej na plus. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.